Bardzo się podobają. No, uważam, że taka impreza była bardzo potrzebna nurkowaniu. Już pierwsze świetne były, bo tu przede wszystkim przychodzą tylko nurkowie, tak, oraz ludzie, którzy naprawdę chcą zacząć nurkować. A druga rzecz to jest okazja dla ludzi, którzy już teraz nurkują, do tego, żeby zadać pytanie bezpośrednio, czy producentom sprzętu, czy centrom nurkowym, czy właśnie takim organizacjom jak D A N.
To już właściwie druga taka impreza w Pałacu Kultury. Uważam, że strzał w dziesiątkę. Jest bardzo fajna impreza. Wczoraj mieliśmy ciekawe spotkanie w T D I-u, było rzeczywiście sporo osób. Jakoś takie pierwsze spotkanie od lat istnienia T D I w Polsce. Bardzo ciekawie, interesująco. Myślę, że to będzie cykliczna impreza. Dość ciekawe miejsce.
E, Przyjechałam tu zobaczyć, jak w ogóle wyglądają takie targi. No właśnie jeszcze nigdy nie byłam, e, ale cieszę się, że trafiłam właściwie przez przypadek, bo poszukuję dobrej pianki. Mam nadzieję, że znajdę tu specjalistę, który mi w tym pomoże.
Targi się jeszcze bardziej podobają niż w zeszłym roku. Jest to fajniejsza wersja y, konkurencyjnych targów, dlatego że nie ma tu przygodnych ludzi, którzy przychodzą i nie wiedzą po co. Człowiek się nagada, nagada, a ci, którzy chcą coś wiedzieć, odchodzą z kwitkiem, bo w tym czasie y, tłumaczę teorię komuś, kto, kto w życiu y, w wodzie nie był. Natomiast tutaj przychodzą konkretni ludzie, którzy wiedzą po, po co, co, do czego i chcą no, zobaczyć coś nowego, po, pogadać tam z producentem czy z dystrybutorem. Także to jest bardzo fajne. Sporo ludzi w tym, w tym roku, faktycznie więcej niż w zeszłym. Także no, bardzo fajna rzecz.